Dzisiaj o drugim rozróżnieniu, które jest w życiu pomocne, które wpływa na jego jakość. To rozróżnienie jest między strategiami, czyli różnymi pomysłami, a potrzebami, czyli czymś, co jest wspólne dla wszystkich ludzi. Na razie wychodzimy od takiej bardzo ogólnej definicji i paradoksalnie przed tym <laughs> nagraniem, kiedy właśnie mam mówić o tym, że jest mnóstwo strategii na realizację jakichś celów czy na realizację jakichś naszych potrzeb, to wyjątkowo długo zastanawiałam się, jakby które pomysły wybrać, których właśnie strategii użyć, żeby to w jak najlepszy sposób wytłumaczyć, przedstawić. I temat jest tak szeroki, że pokażę moim zdaniem kluczowe rzeczy, a tak naprawdę praktyka, stosowanie, ćwiczenie, sprawdzanie tego w życiu dopiero daje nam końcowe jakieś takie zadowalające efekty. Pierwszym takim przykładem, który może pomóc Wam zrozumieć, jak odróżnić strategię od potrzeby, będzie potrzeba zaspokojenia głodu. To jest potrzeba, którą potencjalnie, i tu jest ważne to słowo potencjalnie, mają wszyscy ludzie. Dlaczego potencjalnie, to za chwilę wytłumaczę, ale potrzeba zaspokojenia głodu dotyczy każdego człowieka, bo każdy człowiek potencjalnie, czyli w, w zależności od tego, w jakiej jest sytuacji, odczuwa, odczuwa potrzebę zaspokojenia głodu. Nie ma ludzi, którzy nie, nie mieliby tej potrzeby zaspokojenia głodu. Każdy człowiek tego doświadcza i to jest wspólne, to jest jedna ze wspólnych potrzeb, którą, którą mają ludzie. Inną potrzebą może być potrzeba um, kontaktu, kontaktów między ludźmi, potrzeba autonomii, potrzeba wolności. To są takie potrzeba radości, e, takiego e, radości w życiu. To są takie uniwersalne potrzeby, które potencjalnie dotyczą każdego człowieka. I teraz zwrócę uwagę na to słowo potencjalnie. Tu chodzi o to, że dane potrzeby są aktywne, że tak powiem, w różnym czasie. One się zmieniają i bardzo szybko, jakby z chwili na chwilę i sezonowo, ze względu na sezon jaki przechodzimy w życiu. Na przykład nastolatek będzie miał bardzo dużą, przez dłuższy czas może mieć dużą potrzebę wolności czy autonomii, bo to jest, to jest dla niego coś, co będzie kształtowało też jego tożsamość, więc to będzie ta duża potrzeba autonomii i wolności. A na przykład kobieta, która właśnie urodziła dziecko, może mieć dużą potrzebę bezpieczeństwa fizycznego, żeby czuć się bezpieczna fizycznie, ponieważ chce też to zapewnić swojemu dziecku. Albo ktoś, kto stanie się rodzicem, czy jest rodzicem, może mieć też dużą potrzebę, która bardzo często się um, odzywa, dużą potrzebę um, pozytywnego wpływu na czyjeś życie, czyli rodzic, który mówi, ja wszystko zrobię dla mojego dziecka, albo że chcę tylko jego dobra, tak? To może przemawiać pod tym właśnie, pod tymi słowami może właśnie się kryć potrzeba jakby wpływu na dobro drugiego człowieka. I dlatego używam tego słowa potencjalnie, bo to nie jest tak, że wszyscy ludzie w jednym czasie mają te same potrzeby. Niektóre z potrzeby, najczęściej jest tak, że te potrzeby, które są zaspokojone, to one po prostu sobie tak drzemią, a te, które mamy niezaspokojone, one w sposób czasami wręcz bardzo intensywny motywują nas do działania. Czasami potrzeba może być aż tak jakby sfrustrowana, że nie jest zaspokojona, że motywuje nas do działań, których sami byśmy jakby tak świadomie byśmy nie zrobili. Pojawia się jakaś złość, takie, taka frustracja i działania czasami irracjonalne, bo coś w środku tak bardzo w nas krzyczy, że jesteśmy zdesperowani, żeby zrobić cokolwiek. I teraz strategie z kolei to są um, sposoby na realizowanie jakichś potrzeb. I na poziomie strategii bardzo często dochodzi do konfliktów. Bo tak jak tutaj dzisiaj zrobiłam dekorację z koralików, pewnie znacie te koraliki. Nie pytajcie mnie, <laughs> jak wygląda teraz moja podłoga, bo to, co tutaj się działo przed tym, zanim włączyłam kamerę, no później to ogarnę, mam nadzieję, że psy wcześniej nie zjedzą tych koralików, zanim ja zdążę poodkurzać. Ale pomyślałam sobie, że właśnie tak jest z tymi strategiami, że możemy mieć mnóstwo pomysłów na realizowanie jakichś potrzeb. I tak naprawdę możemy mieć tę samą potrzebę, a na poziomie strategii yy, pokłócić się o to, co będzie lepsze. I tak naprawdę to nie ma znaczenia, co będzie lepsze. Dla jednego będzie lepsze to, dla drugiego będzie lepsze to. Na przykładzie zaspokojenia głodu. Każdy człowiek ma potrzebę zaspokajania głodu.
Ale nie jest już dla wszystkich wspólne, że zaspokojenie głodu powinno odbywać się przez jedzenie domowych obiadów. Są jakieś wskazania, które mówią o tym, że najlepsze dla zdrowia będą dostarczenie wszystkich, nie, wszystkich potrzebnych, wszystkich potrzebnych witamin, wszystkich potrzebnych składników. To, to jest, to są jakieś wskazania, ale wcale nie jest wspólne dla wszystkich ludzi jedzenie domowych obiadów. Tak? Więc na poziomie strategii możemy się kłócić, bo mama powie ciepły posiłek, a inna mama powie najważniejsze, żeby był koktajl i to żadne gotowane warzywa, tylko surowe. Trzeba zmiksować, a później możemy się kłócić, czy te obroty wolne, czy szybkie, co teraz pokazuje nauka, a jak będzie najlepiej. Możemy się o to ciągle spierać, a tak naprawdę to wspólna potrzeba nas łączy, to jest zaspokojenie głodu. Albo ktoś może mieć jakby jedzenie używać jako też strategię, że jedzenie to będzie dla niego zaspokojenie głodu, to nie będzie tylko ta potrzeba wspólna, ale będzie mówił, że jedzenie to jest też sposób na zaspokojenie innych potrzeb, bo to będzie jedzenie mu się będzie kojarzyło z zaspokojeniem potrzeby kontaktu, bo zawsze u nich w domu było tak, że kiedy był obiad, to wtedy się rozmawiało albo zapraszało się gości i te posiłki to jest, to jest sposób na kontakt. I mamy taką sytuację, że ktoś jest jakby pomylił trochę potrzebę ze strategią i ma jakąś mocną, może już nawet sfrustrowaną potrzebę kontaktu z ludźmi i wymyśla sobie, że te, przez te wspólne posiłki, często tak jest u osób, u rodziców, których dzieci są w takim sezonie życia, że może mało mają kontaktu, więc rodzice wymyślają, że najlepsze na budowanie kontaktu będą właśnie te wspólne posiłki i często słyszy się takie historie, że w święta jakieś tam młode małżeństwo je dwie wigilie, albo niektórzy nawet trzy wigilie, bo najpierw idą do jednych rodziców, siedzą i jedzą z nimi posiłek, później idą do drugich rodziców, powtarzają to wszystko, a jeszcze na wieczór odwiedzają ciocię czy tam wujka chrzestną kogoś i mają trzecią wigilię. Więc na poziomie strategii bardzo często dochodzi do kłótni. I teraz, jeżeli potrzeby to jest coś wspólnego dla nas wszystkich, potencjalnie wspólnego na, dla nas wszystkich, to z jednej strony jest to świetna przestrzeń, żeby mm, nawiązać porozumienie, żeby zobaczyć, że jesteśmy gdzieś sobie bliscy. Ale z drugiej strony mm, potrzeba za to, że działamy, żeby zaspokoić swoje potrzeby, to wcale nie usprawiedliwia nas, że możemy podejmować każde działanie. Bo ja potrzebowałem kontaktu, więc ym, miałem prawo się obrazić, jeśli wy nie przyjdziecie, a wymyśliłem sobie, że obiad to będzie to budowanie kontaktu. Tak? I ja tutaj podaję takie ym, jakby delikatne przykłady, ale to, że ktoś przeżył jakąś traumę, albo to, że ktoś miał tak wielką potrzebę ym, bliskości, to wcale nie, nie jest dla niego żadnym usprawiedliwieniem, jeśli wymyśli sobie jakąś strategię, która będzie krzywdząca dla innych. Jakby niewłaściwa strategia, yy, która ma być zaspokojeniem jakiejś potrzeby, nie może być, ta, jakby ta potrzeba nie może być usprawiedliwieniem podjęcia złego, dzia- złego działania. Czasami jest tak, jak w tej historii, którą pewnie zdarzyło Wam się też doświadczyć, że na przykład mama przychodzi do pokoju syna i mówi: przecież umawialiśmy się, że, że posprzątasz, a tu jest ciągle bałagan, ja potrzebuję, potrzebuję jakiegoś komfortu. Czy ty nie rozumiesz? Chyba każdy człowiek powinien rozumieć, że, że jak jest porządek, to wtedy jest większy komfort. To, że używamy takich słów, które, które są wspólne jakby dla wszystkich, bo możemy powiedzieć, albo często jest mówione, ja potrzebuję szacunku. Każdy z nas potrzebuje szacunku. Potrzebuję szacunku, więc ty powinieneś posprzątać, kiedy ja do ciebie mówię, albo zwróć uwagę na to, jak ty do mnie mówisz. To wcale to, że używamy słowa, które określa jakąś prawdziwą potrzebę wspólną dla wszystkich i tu się zgodzimy, że dobrze określiliśmy jakąś potrzebę, to wcale nie oznacza, że mamy prawo zmusić kogoś, żeby on nam tą jakby potrzebę zaspokajał. Jeśli jakaś potrzeba w nas krzyczy, to przede wszystkim my sami mm, mamy świetny komunikat. Uczucia dają nam często właśnie taki, taką wskazówkę, jaka potrzeba w nas jest niezaspokojona. To, że mamy jakąś potrzebę, to jest dla nas zadanie, żebyśmy spróbowali zobaczyć, co możemy zrobić my sami dla siebie, żeby w jakiś sposób tą potrzebę zacząć zaspokajać. I To jest początek drogi, początek jakiegoś takiego myślenia, trochę furtka do pewnej koncepcji na życie, do, do pewnego spojrzenia na życie w ten sposób, żeby patrzeć na, na swoją przyszłość, na to, co jest teraz, w sposób odpowiedzialny, świadomy, żeby oddzielać to, czym kieruje, kieruje to, kiedy kierują nami emocje, od tego, co naprawdę jest naszą głęboką potrzebą, to, co naprawdę, o co naprawdę nam chodzi. Jeśli uprzemy się, będziemy działać tylko na, na takiej zasadzie, że uprzemy się i będziemy bronić za wszelką cenę jakichś pomysłów, strategii, to tak naprawdę zgubimy to, o co nam tak bardzo, bardzo w życiu chodzi, bo podświadomość też nam podpowiada niektóre dobre, niektóre złe jakby schematy działania, ale nasze wnętrze podświadomie, jeśli zaczniemy, zaczniemy się słuchać, jakby zbliżymy się trochę do siebie, zaczniemy słuchać tego, co, na, co, na, co, co nam serce podpowiada, to intuicyjnie jesteśmy w stanie jakby wskoczyć na, na taką ścieżkę, która doprowadzi nas do tego, co będzie dla nas dobre. Dlatego chodzenie jakby i szukanie tylko rozwiązań takich zewnętrznych to jest za mało. Warto jest zobaczyć, co jest naszą potrzebą, co nas motywuje do działania i spróbować tą potrzebę zaspokoić, a nie ciągle oczekiwać, że coś się zmieni, ktoś coś zrobi, ktoś jest winny, ktoś jest, ktoś jest odpowiedzialny, a nie my. Jeśli interesuje Cię temat właśnie takiego odkrywania swoich potrzeb, jeśli chcesz zgłębić też te różnice, te, to rozróżnienie między potrzebą a strategią, chciałbyś przyjrzeć się, chciałabyś się przyjrzeć swojemu życiu i zobaczyć, jak wykorzystać uczucia do tego, żeby nam pokazywały, pomagały odkryć potrzebę, a nie żeby kierowały naszymi działaniami, to zapraszam Cię do kontaktu, do zaglądania na moją stronę bożena burzyńska kropka p l. Tam też w różnych artykułach dzielę się mm, jakimiś sposobami, jak to zrobić, albo do takiego bezpośredniego kontaktu przez formularz na, na stronie.